Dzisiaj widzowie Ardmed, pierwszy jaki będzie. Będzie to film Ardmed, jak zepsuć randkę.
W jaki najgorszy sposób zrujnowałeś intymną chwilę? Takie pytanie zostało zadane wiele razy do społeczności internetowej i dzisiaj przeczytamy sobie ciekawe odpowiedzi. Nazywając ją złym imieniem dwa razy, nie tym samym złym imieniem, dwoma różnymi złymi imionami. Poszliśmy na koncert
Aha, bo to jest jak zepsuć randkę. Ja po prostu chłopek pisze te tematy, jak zepsuć randkę. Nazywając ją złym imieniem dwa razy, nie tym samym złym imieniem.
nie tym samym złym imieniem, dwoma różnymi złymi imionami.
O kurwa, no to rzeczywiście, jak idziesz na randkę z laską i mówisz do laski, jak ona ma na imię Krystyna, mówisz do niej Alicja i Aneta, to rzeczywiście, no.
Poszliśmy na koncert do parku. W drodze powrotnej do domu po prostu wskazała na dom i powiedziała: tam kupuję metamfetaminę.
What the fuck? Co? No to, to już to... Ja bym, ja bym się cieszył. Według mnie zajebista randka to już jest. To już jest kole, kolej za ławkę.
Koleś zabrał mnie na ławkę w parku, a potem opowiedział mi historię o tym, jak zaraz stanie przed sądem za zgwałcenie swojej byłej
Ja pierdolę.
na tej ławce. Jakiś
<laughs> Co jest kurwa?
facet powiedział mi, że mam za małe nadgarstki i że mógłby je trzymać jedną ręką, ale nie dałabym rady uciec. Jak miło z jego strony, że ostrzegł cię wcześniej, zanim zostaliście sami.
Fair, fair. Według mnie jest to już jakiś plus dla faceta za to, że ostrzegł kobietę, tak? Przed. Także ja tu szanuję faceta.
Użył scyzoryka, żeby odkroić mi kawałek ciasta, a później tym samym nożem zeskrobał grudek brudu ze swojego buta.
Kilka grudek brudu. Ty nie umiesz kurwa tym Medardem czytać?
Zapytałam go, czy kiedykolwiek czyścił nóż, a on odpowiedział, nie, dlaczego?
<laughs> Ja pierdolę.
Muszę być dobrą dziewczyną i powiedzieć ci coś. Tuż przed tym, jak powiedziała mi, że zdradziła mnie dwa razy. Okazało się, że było to co najmniej osiem razy. Różni faceci.
O kurwa mać. O ja pierdolę.
Dziewczyna, w której się podkochiwałem w liceum, była wobec mnie bardzo
Trzeba robić pieniążki na Medardzie, nieważne od godziny? Nie wstyd ci? Nie. Zajebiste to jest. Oglądam sobie Medarda, nie dość, że promujemy jego film oglądając Medarda i ludzie widzą oryginał, to jeszcze kurwa ja z tego zarabiam. To jest przecież coś pięknego.
zalotna, z ciągłym, w której się podkochiwałem w liceum, była wobec mnie bardzo zalotna, z ciągłym, przypadkowym całowaniem w policzek i tym wszystkim.
Jeszcze raz.
Pewnego dnia podeszła do mnie naprawdę blisko i zapytała: Slick guy? No to rozumiem, że nick, tak? <laughs> Śliski facet. Masz dziewczynę? Nie chciałem wyjść na nowicjusza, więc skłamałem bez ogródek. Tak! Mając nadzieję, że będę wyglądał fajnie i zrobię na niej wrażenie. W kolejnych miesiącach nie było już tak zalotna. Dopiero na studiach zdałem sobie sprawę, że zadała mi to pytanie, ponieważ chciała sprawdzić, czy jestem singlem. Poznałem dziewczynę na
<sighs>
Festiwalu muzycznym i zabrałem ją do mojego namiotu na nocowanie. Zacząłem wyjmować mój dodatkowy materac, ale on się rozwijał i rozwijał, aż stało się jasne, że to coś innego. Dodatkowy materac, który myślałem, że mam, był w rzeczywistości zjeżdżalnią, którą moja była dziewczyna zostawiła mi z moimi rzeczami kempingowymi z jakiegoś powodu. <laughs> Ja pierdolę. Siedzisz, siedzisz i zamiast materaca wyjmujesz kur... zjeżdżalnię. Ja bym na to poleciał ogólnie. Ale jak to, jak można mieć zwiniętą... A, że taką zjeżdżalnię dmuchaną. Ja pierdolę. Mistrz pierścienia pięćdziesiąt pięć. Dziewczyna w sypialni właśnie miała coś zrobić, a ona poszła po szklankę wody, a ja natychmiast zasnąłem. To była długa noc i byłem bardzo pijany.
Kurwa.
Niestety zamknęła drzwi do mojej sypialni, gdy szła po drinka, a drzwi były zablokowane, więc nie mogła wrócić, więc musiała spać na dole. Obudziłem się z myślą, że postanowiła nie wracać i nie spać ze mną, więc byłem trochę zraniony. Ale nie mogłem zrozumieć, dlaczego następnego dnia zachowywała się wobec mnie tak wrednie. Dopiero kilka dni później, gdy dowiedziałem się, co się stało, nasza przyjaciółka zapytała mnie, dlaczego zamknąłem ją poza swoim pokojem, zamiast po prostu wyjaśnić, że nie jestem zainteresowany. Zrobiła ogromną kupę, która zatkała jej toaletę. Weszła, gdy rozbijałem ją
Ale że laskę, czy że kupę? Da, daje mi się, że kupę chyba.
ręką. Bardzo się upiłem na drugiej randce. Tak bardzo, że w pewnym momencie nazwałem ją łatwą p***ą. Tego określenia nigdy wcześniej ani później nie użyłem. Co powiesz na uwagę, na przełamanie lodów? Jak na grubą dziewczynę nie pocisz się tak bardzo. Nie ja, ale mój tata pomylił serwetkę z sajgonką i spędził kilka minut, próbując ją zjeść. Co,
Ja pierdolę.
okularów nie założył? Jak można serwetkę z sajgonką pomylić? <laughs> Mój kumpel zwymiotował na głowę dziewczyny, gdy ta robiła mu loda. Moja kumpela zwymiotowała na faceta, gdy robiła mu loda. Wow. Piliśmy razem herbatę i w trakcie rozmowy facet zaczął płakać, ponieważ tęsknił za swoją byłą.
Ja pierdolę.
Zdjąłem jej worek z głowy. Zapytano mnie, co jedzą żółwie podczas całowania się wczoraj wieczorem. Nigdy tego nie przeżyję. Słomki, nie? Kichnąłem kiedyś dziewczynie w usta.
O!
Uzależnienie od
O kurwa, to musi być pojebane. Całujesz się z laską i w usta kichasz?
kokainy? Nic więcej nie trzeba mówić?
Oho.
Starała się tak bardzo, że byłem z zbyt pochłonięty słuchaniem jej prób pomocy mi. Zgubiłem diament. What?
Co?
Sadgę.
Mm-mm.
Kiedyś nawiązałem kontakt wzrokowy z kotem podczas masturbacji. Zajęło mi kilka dni, żeby dojść do siebie. Masz dziewczynę. Skąd wiedziałeś? Powiedziałam, czy masz dziewczynę.
A, kurwa.
<laughs> Ja pierdolę.
Się elegancko, ale nie przesadnie. Pachniałam ładnie, po dobrym prysznicu, obcięłam paznokcie i tak dalej. Kiedy tam dotarłam, zapomniałam włożyć zęby. <laughs> Ale to ogólnie jest plus, nie? Przypadkowe powiedzenie tata zamiast mm, tatuś. O, tatusiu. Poszedłem
Ja pierdolę. Jak ja cię, Medard, nienawidzę.
na randkę z kobietą. Dowiedziałem się, że spotykała się osobno z moim bratem i kuzynem. Przypadkowo.
Aha.
Najlepsza i jedna z ostatnich rzeczy, jaką powiedziała mi jedna z moich byłych.
Ej, czekaj, on coś zeskipował. Co zeskipował?
Spotykała się osobno z moim bratem i kuzynem. Przypadkowo.
Aha. Zjebał się film. Nieźle, Medard, nieźle robisz, kurwa.
Najlepsza i jedna z ostatnich rzeczy, jaką powiedziała mi jedna z moich byłych. Szatan umieścił kości dinozaurów w ziemi, abyśmy kwestionowali Boga. Bzdura! Skamieniałości to po prostu coś, co Żydzi zakopali w dwudziestym czwartym roku. Nie jest tak źle, ale jest naprawdę zabawnie. Rozbierałam się, a mój były popchnął mnie trochę na łóżko, a mój pies wpadł w panikę i go zaatakował.
O, super.
Jej pies lizał mi odbyt, będąc w pozycji na pieska.
Ja pierdolę. Dobry dzień.
Szliśmy do kina i mieliśmy plakat pięćset dni miłości. Odwróciła się do mnie i zapytała, czy to dokładna liczba dni w lecie, bo nie brzmi to jak wystarczająco duża liczba. Odpowiedziałem jej, pytając, ile dni jest w roku? Powiedziała, a, to podchwytliwe pytanie, nie dowiemy się, dopóki rok się nie skończy. W tym momencie zdałem sobie sprawę, że popełniłem straszny błąd. Poszedłem na randkę z dziewczyną. Poszło całkiem nieźle. Kilka dni później napisała mi es em es a, że planuje podjąć dobrze płatną pracę w Nowym Jorku.
No.
Ponieważ byłem tylko na jednej randce, powiedziałem, że zdecydowanie powinna się zgodzić i życzę jej powodzenia. Odpowiedziała grzecznie, prosząc mnie, żebym już nigdy więcej nie pisał. Dowiedziałem się od przyjaciółki, że tak naprawdę się nie przeprowadziła. Najwyraźniej robi to cały czas. <laughs> O kur... No huge L, stary, nie?
Ale kurwa, zlanie. Ja miałem coś takiego podobnego kiedyś w gimnazjum, pamiętam. Laska mi powiedziała, którą byłem tam w jakimś związku, związku? Związku, w związku, że musimy się rozstać, dlatego że ona chce się skupić na nauce. Dwa dni później wstawia zdjęcie z innym facetem.
Żebyście zastanawiali się, czemu połowa z tych ym, tutaj komentarzy jest tak dziwnie napisana, dlatego że połowa nie jest polska. Połowa jest z tłumaczem Google, no bo wy nie umiecie angielskiego. No bo e, to jest oczywiście w trosce o was, jeżeli nie potrafilibyście angielskiego, to wam się nieprzyjemnie być może oglądało.
To prawda.
Poprosił mnie, żebym szła po jego prawej stronie, żeby przypadkiem nie porysować jego nowego, drogiego zegarka.
What the fuck?
Zapomniałem portfela. Oj, to musiała być niezręczna chwila w restauracji. Miałem dziewczynę, teraz byłą, która zgodziła się
Z tymi zakładami to się nie dziwię, że tak cię rzuciła. Aha, dzięki.
zrobić mi rimjob. Jak tylko jej język dotknął mojego odbytu, poczułem łaskotanie, więc pierdnąłem prosto na jej język. Czas na seks się skończył.
Cóż, no nic dziwnego, że jest twoją byłą. Powiedziała mi, że kosmici są przyczyną jetlagu i że za mną chodzi duch rybaka o imieniu Samuel. Oprócz dwudziestu innych bzdur, które powiedziała przy kolacji. To było wczoraj wieczorem.
To było wczoraj wieczorem.
Chciałbym usłyszeć inne głupie rzeczy. Ma wyimaginowanego słonia, któremu maluje paznokcie u stóp i każe sąsiadom oglądać. Jest menedżerką dotyczącym spraw rekrutacji w call center i twoja rozmowa kwalifikacyjna będzie zawierała pytania na temat tego słonia. W dzieciństwie miała ochroniarza, którego nazywała po kawałku owocu.
Laska jaka pierdolnięta, ty.
Pomiędzy
Na mojej randce typ oglądał jakieś dziewczynki na placu zabaw i powiedział, że są aż za bardzo ubrane i woli, jak są bardziej nagie.
kolejnymi kęsami penisa wydawałam odgłosy Zandberga. Nie,
<laughs>
no tam było Zoidberga. To ta postać z Futuramy. Oszukałem was. Mam niesamowite poczucie humoru. Zdaję sobie z tego sprawę. Jeżeli zrobić by ranking nizin humorystycznych, dla niektórych to będą kabarety, dla niektórych to będzie stand-up. Ja jestem jeszcze niżej. Nie wiem, czemu wy to oglądacie. Ja pierdolę. Gówno jak chuj. Zniszcz randkę w czterech słowach. Jestem całkowicie w erekcji.
O.
Moja żona dzwoni. <laughs> Kotku. Usiądź mi na twarzy. Gówno na mojej twarzy, myślę, że działa lepiej. Mam dopiero sześć lat.
O kurwa.
Właśnie się zesrałem. Rozstajemy się. Wypiję twój okres. O... Chcesz obejrzeć toaletę z Kibidi? Byłem mężczyzną. Jestem niepełnoletni, a to w przypadku niektórych może poprawić randkę.
Hmm.
<laughs> Ale nie zrobił nic złego. To jest pięć słów. Moje jaja swędzą. Jesteś jak mój były. Ja też cię kocham, wujku. Kocham twoją mamę. Jestem wielkim złoczyńcą. <laughs> Ja pier... Dobra. To jest kurwa mega mocne. To ja mam do was pytanie.
Oho.
Napiszcie w komentarzu bez żadnego kontekstu, po prostu odpowiedź na to, żeby inni nie wiedzieli, o co chodzi. Najgorsza odpowiedź na kocham cię.
Spier... <laughs> Nie wiem, jaka jeszcze jest gorsza. Laska ci mówi kocham cię, a ty mówisz do niej tata mi zmarł. <laughs> O Jezu.